Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na jeszcze jedną porcję zapowiedzi i nowości od LEGO. Myślę, że może wjechać dżingiel. Na początek nowości z LEGO Friends, a te pojawią się w czerwcu. No i zacznijmy sobie od kolejnej wersji kawiarni w Heartlake. Będzie kosztować sto trzydzieści złotych katalogowo i jeśli nie macie którejś z poprzednich wersji, to może akurat ta wpadnie do waszego miasta i będzie tam można napić się kawusi. Kolejny set to strzelnica na letnim obozie, siedemdziesiąt złotych katalogowo, dwie mini laleczki, strzelający łuk, no i to właściwie tyle. Aczkolwiek wydaje mi się, że tematyka jest dość niecodzienna i co istotne, znajdziecie tutaj też szopa. Plażowy skuter wodny, a właściwie nawet dwa, czterdzieści sześć złotych katalogowa, dwie mini laleczki, delfin, no i to tyle. Jeśli klimaty Słonecznego Patrolu są Wam bliskie, to zdecydowanie ten zestaw pewnie wpadnie w Wasze ręce. Przytulne domki na letnim obozie, dwieście złotych katalogowo. I nie wiem, co w nich przytulnego, raczej wyglądają jak jakieś dziwne baraki. Jeśli zabraknie miejsca w domku, to możecie kimnąć się w kontenerze. Plażowa budka z koktajlami, dziewięćdziesiąt złotych katalogowo za właśnie plażową budkę z koktajlami, zapewne takimi, które nie mają żadnych procentów, bo wiadomo, oczywiście jest to content bardzo skierowany w kierunku najmłodszych odbiorców, no ale jakoś tak muszę powiedzieć, że nie robi to na mnie jakiegoś specjalnego efektu wow. Czy lepiej wygląda park wodny w Heartlake za trzysta osiemdziesiąt katalogowo? Pewnie tak, tylko to już po prostu jest kolejny park wodny, tych było już naprawdę sporo, ten jest w klimacie, które mnie osobiście kojarzą się z LEGO Atlantis. A dodatkowo znajdziemy tutaj dwie zjeżdżalnie, jedną otwartą, jedną zamkniętą. Pojawi się również samochód do pielęgnacji psów, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, czterdzieści sześć złotych katalogowo. I muszę powiedzieć, że samochód w kształcie psa, jak dla mnie, to jest przede wszystkim skojarzenie z filmem Głupi i Głupszy. Dziewczynki nie wyglądają na bohaterki takiego filmu. Jeśli chcecie sięgnąć po ten zestaw, już niedługo będziecie mieli okazję. Będziecie mogli również sięgnąć po przedszkole w Heartlake, czteroplusowy zestaw za dwieście trzydzieści złotych katalogowo. Mamy tutaj cztery figurki dzieciaków oraz dwie figurki opiekunek oraz całą masę atrakcji. No i pojawi się również pensjonat w zamku, czterysta pięćdziesiąt złotych katalogowo, za budowlę, która myślę, że idealnie wpisałaby się w taki architektoniczny obraz Polski, bo wielokrotnie widziałem w Polsce jakieś hotele, czy też właśnie pensjonaty, które wizualnie do zamków nawiązywały. Tylko raczej wynikało to z megalomanii właścicieli, a tutaj wydaje mi się, że Wygląda to naprawdę całkiem uroczo. Całkiem uroczo też wyglądają nowe dinozaury z serii Creator trzy w jednym. Te naprawdę prezentują się majestatycznie. dwieście dziewięćdziesiąt złotych katalogowo za sześćset dwadzieścia sześć klocków. Możecie złożyć T-Rexa, Triceratopsa albo Pteranodona. A jeśli wolicie budynki, to mam też coś dla Was. Nowoczesny dom czterysta siedemdziesiąt katalogowo za dziewięćset trzydzieści dziewięć elementów. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Dom jest mocno futurystyczny, no i myślę, że gdyby postawić go na klifie, mógłby tam zamieszkać Tony Stark. Jeśli wolicie gry planszowe, to pojawi się nowa wersja szachów z LEGO. Te mają kosztować trzysta pięćdziesiąt złotych katalogowo, będą składały się z siedmiuset czterdziestu trzech elementów, no i będą zapewne ekskluzywem w LEGO Store'ach i na lego kropka com, ale muszę powiedzieć, że wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Jeśli szachy są dla Was zbyt trudne, macie możliwość też zagrania w warcaby. We wrześniu pojawi się też mały zestaw okolicznościowy z okazji Halloween. Ma kosztować siedemdziesiąt złotych katalogowo i będzie to stodoła ze szkieletem. Mm, jakoś mnie mocno nie przekonuje. W sierpniu pojawią się zestawy dla fanów Sonika. Na początek Tails i przygoda na łodzi. dwieście siedemdziesiąt złotych katalogowo, trzysta dziewięćdziesiąt trzy elementy. No i spoko, że w końcu dostajemy kulę w innym kolorze niż ta Sonikowa. Tutaj kręcić będzie się Tails. Knuckles i świątynia Master Emerald sto siedemdziesiąt katalogowo za trzysta dwadzieścia pięć elementów. A oprócz figurki Knucklesa mnie tutaj nic szczególnie nie interesuje, no ale już mówiłem kilka razy, że Knuckles to jest postać, która z uniwersum Sonika jest mi najbliższa. Szczególnie ze względu na zabawkę z Happy Meala, <laughs> którą miałem w dzieciństwie. Pojawi się też Super Sonic kontra Egg Drillster, trzysta dziewięćdziesiąt złotych katalogowo za pięćset dziewięćdziesiąt klocków. No i sama konstrukcja jest fajna, ale już wiecie, mech, mech Eggmana był bardzo spoko i tutaj kolejny pojazd tego złola też robi robotę, także wydaje mi się, że po ten zestaw sięgnę. Jeśli Sonic Was nie interesuje, to może zaciekawi Was Mario. Jak pewnie wiecie, ja nie jestem fanem tej klockowej serii, zdecydowanie wolę grać w Mario na Switchu, no ale jeśli wolicie klockową odsłonę, to może zestaw z gumbami Wam się spodoba. Trzy gumby i plac zabaw, siedemdziesiąt złotych katalogowo za sto siedemdziesiąt trzy klocki. Większy set to Soda Jungle, zestaw twórcy, dwieście siedemdziesiąt złotych katalogowo za pięćset dziewięćdziesiąt osiem klocków. Jak dla mnie totalny miszmasz, no ale to jest zestaw, który ma pozwolić Wam rozbudować miejsce, w którym będziecie grać, więc zdecydowanie nie jest to zestaw dla mnie. Roy i bitwa na zamku Peach, trzysta dwadzieścia złotych katalogowo, siedemset siedemdziesiąt osiem elementów. No i cóż, jest to po prostu kolejny zamek Peach. O tyle, o ile z przodu wygląda w miarę przyzwoicie, to już z tyłu jest dość pusto i podobnie prezentuje się nawiedzona rezydencja Kinga Boo, trzysta siedemdziesiąt katalogowo za dziewięćset trzydzieści dwa elementy. Tutaj widzę taki plus, że możecie użyć tego zestawu, żeby rozbudować sobie jakieś wasze średniowieczne konstrukcje, bo jest dużo przydatnych do tego elementów. Bowser i pociąg ekspresowy to jest set, który mnie osobiście bardzo się podoba. pięćset osiemdziesiąt złotych katalogowo i tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa klocki. Pojawią się też nowe zestawy startowe z Mario, z Luigim oraz z Peach. Każdy z nich będzie kosztował dwieście trzydzieści złotych katalogowo i różnią się tylko liczbą elementów. Mario składa się z dwustu osiemnastu, Luigi z dwustu dziesięciu, a Peach z dwustu ośmiu. Jeśli jesteście targetem kociego domku Gabi, to i ta seria się powiększy. W czerwcu pojawi się set prace ręczne z tekturzątkiem. Ma kosztować siedemdziesiąt złotych katalogowo i składać się z sześćdziesięciu klocków. Kolejny nowy odlew kotka. To jest naprawdę fantastyczne, jak LEGO na poważnie podeszło do tej serii. Jeszcze większy zestaw będzie składał się ze stu sześćdziesięciu pięciu klocków i będzie kosztował sto dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. No i znowu dostajemy tutaj kotki, dostajemy dużo bardzo ładnych nadruków, ależ ta seria jest cukierkowa, bardzo mi się to podoba. I największy zestaw, dwieście pięćdziesiąt dwa elementy za dwieście czterdzieści złotych katalogowo. Znowu kotki, znowu jakieś takie fajne elementy z tworzywa, które imitują te wielkie kocie uszy. Naprawdę super sprawa. No i jeszcze na koniec zestawy z Minecrafta. Statek piracki za siedemdziesiąt złotych katalogowo. Mnie interesuje tutaj chyba tylko wielbłąd, poza tym sam statek no, jakoś bardzo mocno mnie nie przekonuje. Ogród, ogród kwiatowy za sto trzydzieści złotych katalogowo. Fajnie, że są pszczoły, chyba moje ulubione zwierzęta w świecie Minecrafta. A tak poza tym to jest po prostu kolejny kawałek tego blokowego świata. Siedziba wilków za sto siedemdziesiąt złotych katalogowo. Naprawdę kreatywna konstrukcja, rzeczywiście w kształcie takiego dużego wilka. Oprócz niego znajdziemy tutaj i konstrukcyjne figurki tych zwierząt. Przygoda z wiatrakiem, dwieście siedemdziesiąt złotych katalogowo za czterysta sześćdziesiąt dwa klocki. Mm, totalnie nie moje klimaty. Wiatrak jest dość koślawy i mnie totalnie nie przekonuje. Eksploracja Badlands dwieście dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. Duży zestaw konstrukcyjny i zastanawiam się, co tutaj będzie można zdetonować, przesunąć i tak dalej, bo widzę, że jest T N T, więc liczę, że w tym zestawie pojawi się trochę funkcji ruchomych. Smok Endu kontra statek Endu, czterysta złotych katalogowo. I dopóki nie przeczytałem nazwy zestawu, że jest to statek Endu, zastanawiałem się, co to za platforma do transportowania krzyża. Dawajcie znać, na które z tych zestawów czekacie najbardziej, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!